Siemanko, z tej strony komandosik kropka p l i to jest drugi part z naszej serii Posłannik Margonem na moim kanale. Mój dwudziesty szósty tropek ma już jest pierwszy. Tak. No. Jestem w zimnej krainie. Pozdrawiam Krokpaka. O, quest. Ale nie lubię questów. Dobra, to po co robić, jak nie lubię, nie? Będzie taki krótki odcinek, taki o, będę sobie gadał i zwiedzał zimną krainę. I tutaj coś mamy tam. Mam quest z zimnej krainy, ale nie wiem, jak to się robi. Mm, do lasku. I sobie pojedziemy. Ciach, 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 ciach. A nie, to nie jest jeżdżenie, to jest tropek mój. Się zmienił mój ludzik. O tak, ty pewnie. Dobra, to ja już kończę, to był taki krótki odcinek, tylko tak pogadałem, mówię, że będę często, powiem wam, że będę często nagrywał z tego odcinki, to nara, cześć.